I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek. W dzisiejszym odcinku po raz drugi lub trzeci będą testowane, ale nie ja, lecz znowu oni.
Czekaj.
Będziecie znowu tortury przebywać, jak można to nazwać. Teraz w
A teraz gorsze. Tak? Dobra, dobra.
dzisiejszym odcinku dodajemy wszystkie ostre przyprawy, sos, wszystko. I to jest, jakby to powiedzieć, challenge na czas. Po prostu. Więc jeżeli jesteś na kanale, taki są czerwony przycisk na paluszku, to tam na dole łapkę w górę i zapraszam Państwa do oglądania. Dawajcie wszystkie przyprawy. Zaraz ja ci dam też przyprawę. Dobra, mamy tutaj ostry sos i pieprz. To dodatkowo będzie do tych zupek. Nie, szczerze? Ja ci współczuję. Jak oceniasz takie twoje samopoczucie? Dobra, dawaj, zalewaj pierwszą zupkę.
To?
No. Teraz ty, Kuba. Jak obstawiacie swój czas?
Gdzie?
Kuba?
Nie wiem.
Ja myślę około 3-5 minut.
A, może ty, Michał, sobie ponagrywasz, a ja tu sobie wam pododawam trochę dawki tego.
No to możesz też zamknąć.
Zostaw to na razie. A dobra, poszedł tam.
Ty, widziałeś?
No.
Sobie mi wlała mi więcej. To mój pomysł.
Trzeci, on idzie. Jak on zaczyna film, się zabije. Dobra, może podtrzymaj.
Czekaj.
Tylko granice z nim.
Ja znam swoją granicę. Tyle co ty.
Dobra, nie będziemy całować.
Ty! Chyba kropla.
Słuchajcie, czerwona aż.
Bordowe. Na dodatek. Jezu, jak to wygląda. Brzydko.
Ale dobre.
To...
Jeszcze ten
Yeah.
przepiękny pieprz.
Mało go. Mało daj. No, a, no nie pożywałeś mnie, no.
Mało jest.
Mhm, tak, mało.
Jezu, ja wam tak współczuję. Jak to tak jest.
Nie, następnym razem ty.
A teraz tego nagrywaj. Odejdź, nie wiem.
Daj tutaj na środek. Daj tutaj na środek.
Może być? To sól.
Dobra, ja to Kubie wyjątkowo dam tą wodę.
Ile tego jest?
Dlatego mu dam wodę. Do popicia.
No jedną szklankę.
Żartowniś.
Ej, ja nie miałem w tamtym challenge'u, ani w tym.
No. Stary, ale ty patrz, po pierwsze masz za mało. Masz mniej. Masz mniej dawki, a on ma po pierwsze więcej i więcej dawki.
Ale czekaj, czekaj, pierwsze to ja nie wiem, kiedy to był. W drugi, pierwszy film.
A, widzimy się zara. Dobra. Czas start. Znaczy, czasu tu nie włączyłem, ale mniej więcej wiem. 23:05 zaczęliśmy. Co?
Trochę ostre.
Trochę? Chyba bardziej, stary.
Ale mi nie smakuje.
Komu by smakowało, co?
Nie zrobił się makaron.
Tobie Kuba smakuje, widzę, co? <laughs>
Ja znam tylko taktykę.
Mam pytanie do Kuby.
No.
Ty teraz będziesz długo jadł? W sensie, wiesz. O Jezu, a cię wykrzywiło. <laughs> Będę się śmiał, jak Michał wygra z tobą.
Jak w życiu.
<laughs> Ale patrz. Michał ma mniejszą dawkę, a ty masz większą. I będę się śmiał, on mimo tego, że on nie ma picia, a ty masz. Więc jakby ty masz też ulepszenie, on ma utrudnienie. I będę się śmiał, jak ty wygrasz, Michał. Co? O, amenu, amenu.
Łza mi poleciała.
Z ostrości?
Z tego.
Czkawka ich nie złapała.
Będzie punkt dla mnie. Wygram to.
Zobaczymy. Może będzie wreszcie jakaś wygrana na kanale.
No u mnie to będzie.
U mnie to tylko jest jedna szklanka. Tak.
Tak?
No.
To jest jak coś to kubek mieszka.
Dobra. Kubek.
O Jezu. Przybliżę reakcję twoją. O Jezu.
Ja już się pocę.
O. <laughs> A ten pije sobie.
Czekaj, bo mi czkawka.
O. Ty.
Dużo wam zostało?
Trochę.
Biorę sobie łyka.
Jezu.
No.
Mogę sobie wam w sekrecie powiedzieć.
No.
Z dołu jest takie parzące.
Nie.
Nie.
Kto wymyślił w ogóle pieprz?
A kto by mógł popieprzyć?
A?
Mam taki żart dla was. Może trochę motywujący od dziewczyn. Kto rano popieprzy, będzie miał dzień lepszy.
I to sobie po pieprzu.
I Kuba.
Co?
Dobra, czas poleciał. Coś widzę, Kuba, że już nie możesz. <laughs> Dobra, dzisiaj nie będę dobijał. Ale jego reakcja.
Nie wiem.
Ja też.
Nie widać.
Szczerze mi za ręka odpadnie tego trzymania. Co ty robisz?
No wypiję to. Szczerze, on i tak nie zdąży zjeść. Może sobie ten zje makaron i zrobi tak jak ja.
Weź się wypij.
Ale makaron wtedy zostanie.
A ty wiesz, może zaraz makaron. Nie gadaj, nie gadaj. Dobra, już wygrał Ambrose, znaczy Kuba. Ty też już zjadłeś? Zjadłeś?
Makaron. No.
No to poczekamy jak zjesz, no jedz.
To jeszcze bardziej jest.
Jak Kuba oceniasz ten challenge?
Fajnie.
Ale moc trochę? No nie, a poza kamerami to... O Jezu, jak tu daje w nos. Aż szczypie.
No lekko szczypie w usta, ale tak bardziej.
No, to nie złapałem.
Tak?
Właśnie, miałem wam mówić, widzowie. I ważna informacja, na 30 subów jeszcze jeden sub i wlatuje nasza pioseneczka lub teledysk utwory jakiegoś kamerzysty. Prawda? Dobra, jest to stary, jest.
Ale nie mogę. Patrz.
Parzy?
Od razu boli.
Stary, ja ci współczuję, stary, nie? Serio.
Ja nawet nie mogę oddychać.
Jakby wiesz.
Dzisiaj, pamiętaj, że dzisiaj ci jeszcze materiał mam.
Ja też nie lubię.
Ostrość wam dać?
Tak.
Oj, Kuba wygląda zabójczo.
Ale ja jeszcze bardziej.
No pod światem trochę tak. A jest to...
A co już nie mogę.
Chcesz chwilę odpocząć? Okej. Jedź to w ogóle.
Nie mogę.
Czekaj. Mało, da. Stary, zjedz to, dawaj. Michał, dawaj. Dasz radę.
Zaraz to wszystko zwrócę. Co ja zaraz to zwrócę.
Ty widać, że ty w ogóle nie jesteś pokrzywdzony. Napiszcie, co jeszcze możemy z ostrością zrobić.
Ja bym najpierw dodać...
Papryczkę chili zjeść.
Co?
Papryczki chili. Zjeść.
Ej, a ja to zrobiłem papryczki czele.
No i właśnie to co? Ej.
Jest.
Ej. Papryczki. Ale po ile papryczek? Po jednej czy po dwie?
Nie, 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 nie.
Nie, po słoiku.
Ile?
<laughs>
Po słoiku. Ale to
Ale nie.
Zobacz.
ostre.
Da, stary, kończ.
No będzie słodka papryka.
Nie.
Bo będzie na pytanie znaleźć.
Już mówię.
No, stary. Ale progres ten duży jest. Wiesz co zauważyłem? Że ten rok, w ogóle kalendarzowy ten rok jest bardziej wytrwały niż poprzedni. W sensie u nas jest bardziej taki challenge wyżej. Dobra, skończyłeś?
Dobra.
Stary, ja ci tak współczuję, nie? W ogóle.
Ja mam do przygotowania picie. Ja już wiem, gdzie jest.
Dobra.
Tam mu podaj, Wojtek, tą wodę. Za tobą.
Cześć.
Czy wiesz, że gazowane powietrze?
Dobra, bo się to miałem powiedzieć.
A już zjadłeś?
No.
A, to zaraz kończymy film już, nie? Bo to i tak za grubo się dzisiaj działo. Jeszcze dwa filmy, stary.
Zresztą ja już się spociłem.
No, nie dziwię ci się, stary.
Dobra. Dziękuję Państwu za oglądanie tego odcinka. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę.
Tutaj jest subskrypcja.
Subskrypcję. Subskrypcja jest na jego głowę chyba.
Albo na moich ustach gorących.
Albo na czole.
A ogólnie subskrypcja, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym materiale. Nara.